W tym momencie ktokolwiek z Arabii Saudyjskiej jest zainteresowany współpracą z nami, skoro nie mamy pasa. Oni ściągają mistrzów świata i próbują ich konfrontować między sobą. My dzisiaj takiego mistrza świata nie mamy. Ja myślę, że za drugim razem to nie Krzysztof wykiwał federację, tylko federacja wykiwa Krzysio.
Będzie pan dobrym bohaterem, czy raczej czarnym charakterem w książce Artura Szpilki?
Tomek Adamek, podobnie jak Krzysiek Włodarczyk, niespecjalnie wśród młodych bardzo ludzi dzisiaj budzi wielkie emocje.
Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony, spod Samuśkich Tater, jak co roku jesienią e, przy Knockout Boxing Night na Solowym Dworze, pan Andrzej Wasilewski, promotor i szef Knockout Promotions, dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Tak co roku się widujemy tutaj e, u podnóży polskich Tatr. Emocje przed jutrem, na którą pojedynek czekamy najbardziej, bo jak przyzwyczailiście, tutaj jest kilka fajnych, ciekawych starć, pasy są w stawce.
Przede wszystkim gościnna podhalańska, gościnność podhalańska jest wielka. Bardzo dziękuję za każdym razem moim przyjaciołom, właścicielom i ludziom zarządzającym Nosalowym Dworem. Od lat przyjeżdżamy, fantastyczna sprawa. Emocje, myślę, że staramy się kibicom naprawdę dostarczyć emocji. Ten elegancki tutaj anturaż plus tradycja, że tak powiem, zakopiańska, przyjeżdżanie raz w roku do Zakopanego powoduje, że tym bardziej dodatkowo ambitnie próbujemy organizować ciekawe starcia. Liczę na jutro na trzy cztery naprawdę fajne pojedynki.
Michał Cieślak, to jest droga, która... To jest pojedynek, który ma torować bardziej drogę ku Federacji W B C, gdzie jest wysoko w rankingu, czy bliżej Federacji W B O, gdzie jest jedynką?
Tak, tak naprawdę czekamy, co się będzie działo w tej chwili w wadze junior ciężkiej, bo to jest najważniejsze. Jak wiadomo, Arabia Saudyjska rusza bardzo mocno w boks. Ona w tej chwili przez to, przynajmniej w tym momencie, jak długo potrwa, ciężko powiedzieć, determinuje, co się wydarzy, więc musimy poczekać, czy Opetaja będzie wszystkie tytuły unifikował, czy nie.
Ta relacja z Arabią Saudyjską jest dobra, słaba, średnia? Jak to wygląda, jeśli chodzi o ten europejski boks, państwą grupę?
Jest, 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 jest pozytywna, z wszystkimi współpracujemy, natomiast no, yy, pytanie, czy w tym momencie ktokolwiek z Arabii Saudyjskiej jest zainteresowany współpracą z nami, skoro nie mamy pasa. Oni ściągają mistrzów świata i próbują ich konfrontować między sobą. My dzisiaj takiego mistrza świata nie mamy, ale pracujemy nad tym.
Mieliśmy ostatnio Łukasza Różańskiego, który już od kilku miesięcy też leczy kontuzję, uraz. Niedawno widziałem się, znaczy niedawno, no myślę, że z miesiąc, półtorej temu. Wiem, że Łukasz wrócił do treningów. Na jakim etapie jest ta jego kariera? Czy, czy w tym roku jeszcze możliwe, że zobaczymy Łukasza między linami?
W tym roku jest to niemożliwe, bo yy, koniec roku już jest praktycznie prawie pojutrze. Natomiast no myślę, że pewnie usiądziemy z Łukaszem, będziemy zastanawiać się, co dalej, jak dalej, biorąc pod uwagę jego wiek, jego osiągnięcia, jego też oczekiwania i możliwości, jakie są.
Te relacje po stracie tego pasa mistrzowskiego w jakiś sposób zmieniły się na linii promotor-zawodnik?
Ja myślę, że chyba nie. Yy, szczerze mówiąc, się w ogóle nie zastanawiam nad takimi rzeczami. Pytanie jest, czy, czy wspólnie możemy coś fajnego sportowego zrobić, czy nie. No i to, to musimy musieli się zastanowić nad tym.
Sytuacja Krzysztofa Diablo Włodarczyka, który drugi raz wykiwał e, freak fighty, to była zaplanowana akcja, to była maskarada, czy to po prostu z czasem zaczynało iść nie w tę stronę, w którą oczekiwaliście?
Ja myślę, że za drugim razem to nie Krzysztof wykiwał federację, tylko federację wykiwa Krzysio, który dał się wykiwać, tak jest moje zdanie, bo prawdopodobnie e, Organizatorzy zorientowali się, że czterdziestodwuletni wielokrotny mistrz świata w boksie zawodowym wcale nie jest takim interesującym kąskiem dla wielbicieli freak fightów, bo nie jest małolatem, który dymi w internecie i jest, świruje, jest bardzo kontrowersyjny.
I świruje.
I po prostu patrząc na gaże, do których się zobowiązali, wykorzystali pretekst do tego, że nie stawił się na jakimś, na jakimś tam ważeniu czy konferencji i go po prostu, że tak powiem, skreślili z karty, więc to, to, to nie była Krzysia akcja. Ja w pewien sposób się cieszę, że nie wystartował. Z drugiej strony, skoro już się trochę ubrudził w tym świecie takim, no, w tych quasi walk sportowych, no to <laughs> trochę szkoda, że nie zarobił tak naprawdę. Wypadł na to jak Zabłocki na mydle.
Artur Szpilka wydaje teraz w najbliższych dniach, miesiącach, tygodniach, nie wiem kiedy dokładnie jest ta premiera jego książki. Myśli pan, że będzie pan dobrym bohaterem, czy raczej czarnym charakterem w książce Artura Szpilki?
Bardzo dobre pytanie, ale to odpowiedź da nam książka, bo to szczerze mówiąc większego znaczenia oczywiście na świecie i w życiu nie ma moim, ale jestem ciekawy, czy jakoś na jakąś autorefleksję go stać, czy go nie stać, bo ostatnie kilka lat z dużym zażenowaniem słucham, słucham, widzę i tak dalej różne rzeczy. Artur w ogóle wprowadził bardzo dużo rzeczy do boksu, dobrych i złych. Dobrych, takiej troszkę nowoczesności medialnej, takich troszkę innych emocji na konferencjach prasowych, nie zawsze dobrych, były awantury, ale jednak były te emocje. Natomiast wprowadził modę na narzekanie. Wprowadził modę na to, że się cały czas w mediach coś mówi źle o tych, którzy, którzy prowadzą karierę, którzy są trenerami, którzy są promotorami, menadżerami. I to jest moim zdaniem słabe, ale z drugiej strony no, ciężko czasami wymagać od młodych temperamentnych ludzi, którzy nic nie rozumieją z, boks, z bokserskiego biznesu, bo i skąd. Są młodymi ludźmi, którzy są sportowcami, a nie przedsiębiorcami, a bycie promotorem, szczególnie pewnie w Polsce, jest bardzo złożoną rzeczą. To jest wielokrotnie trudniejszy w cudzysłowie biznes, mówię w cudzysłowie, bo to ciężko nazwać do końca na wprost biznesem, niż wiele innych y, rzeczy prowadzenia choćby nawet całkiem poważnych przedsiębiorstw. Dlatego tych promotorów jest tak mało, <laughs> bo to naprawdę jest ciężkie. Natomiast no, skąd dwudziestokilkuletni chłopcy, którzy całe życie spędzają bardzo ciężko trenując na salach treningowych, żeby to wszystko rozumieć? No zobaczymy. Sam jestem ciekawy. Myślę, że Artura życie jest bardzo ciekawe. Kolega Kęska, który to pisał, to jest zdolny młody człowiek. Kiedyś moim zdaniem absolutnie, mam teraz mniejszy z nim kontakt, ale był absolutnie numer jeden w Polsce dziennikarzem od wywiadów. To domyślam się, że to będzie trochę chyba y, książka wywiad rzeka. No nie wiem, zobaczymy. No jestem ciekawy. Myślę, że Artur dużo rzeczy przeżył ciekawych w życiu.
Odwróćmy, odwróćmy sytuację, gdyby pan wydawał swoją książkę, to Artur Szpilka byłby dobrym bohaterem, czy, czy czarnym charakterem?
Ja w przeciwieństwie do wielu zawodników, nie mam tutaj wcale na myśli Artura, ogólnie zawodników, nie krzyczę dużo rzeczy do, do mikrofonu i tak dalej, tylko po prostu staram się, a z wiekiem mogę sobie na to pozwolić, więcej rzeczy mówić, tak jak myślę, to, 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 to mówię.
Więc nic więcej złego bym Arturze nie powiedział, niż w wielu wywiadach mówiłem i nic więcej dobrego bym nie powiedział, bo Artur jest człowiekiem bardzo złożonej osobowości. Z jednej strony bardzo ciekawym, przeżyliśmy mnóstwo wspaniałych rzeczy, a pewnie pojawiało się parę rzeczy, które są, które są zbędne i nie powinny być, no ale takie życie.
Mike Tyson kontra Jake Paul w listopadzie. Traktuje pan to jako wydarzenie sportowe, bo też Netflix to tak promuje jako Global Sport Event, czy faktycznie jako walkę? Jake też gościł na gali knockoutu w zeszłym roku. Była może okazja go poznać jakoś?
Poznać się specjalnie nie poznaliśmy, też nie jest jakaś też, że tak powiem, postać, który, w której jakoś jestem wielkim idolem. Natomiast z drugiej strony też nie jest to absolutnie e, przedstawiciel polskiej wersji freak fightów, który, których jedne umiejętności, czy główne umiejętności to jest pewna wulgarność, pewna kontrowersja, pewne budzenie negatywnych emocji. Tylko to jest facet, który zrobił, jest fenomenem medialnym, który będąc całkiem przyzwoitym sportowcem, e, funkcjonuje jak geniusz tego sportu, ale on nie jest sportowcem. To jest facet, który potrafi boksować i to różni go od tych naszych krzykaczy we freak fightach. Natomiast no, do tej walki już raz nie doszło, ponieważ Mike Tyson nie przeszedł badań głowy. Pytanie, czy teraz przejdzie.
Nie, wtedy wrzody. Wrzody były problemem e, z powodu jak...
Panie redaktorze, w środowisku wewnątrz się mówiło, że to był problem z badaniem głowy. Zawodnicy często, jak mają problemy z, z przejściem badań głowy, to nie chcą o tym za głośno mówić. Więc być może, nie byłem przy tym, natomiast mówiło się, że nie przechodzi badań głowy. Jeśli to prawda, to może drugi raz nie przyjść.
czternastouncowe rękawice, dwuminutowe rundy, osiem, osiem rund.
Tak?
Dwuminutowe, tak, no. Tak to ma wyglądać.
No, no, nie wiem, kto bardziej chciał, czy, czy wielka gwiazda, legenda, ale dzisiaj, przepraszam, starszy pan dziadek, czy z kolei młody żbik, ale no nie tej, nie tej klasy, której kiedyś oczywiście był Mike Tyson, nie mam pojęcia, nawet nie wiedziałem, myślałem, że to jest według normalnych reguł.
Przedwczoraj było chyba piętnaście lat od walki Adamek Gołota. Gdzieś mi się nasunęło wspomnienie tego pojedynku. Z perspektywy czasu to jest starcie w polskim boksie, do którego powinno dojść. Jak pan to wspomina?
Panie redaktorze, jest pan bardzo dobrze przygotowany i dobre pytania pan zadaje. Gdyby ode mnie to zależało, to ja bym skreślił tą walkę, bo to było z punktu widzenia sportowego nieznaczące wiele wydarzenie. Dla mnie jako człowieka, który zna obydwu tych pięściarzy całe życie, który zna dużo rzeczy, które się działo na zapleczu, e, żałuję, że do tej walki doszło. Gołota został sponiewierany, poniżony przez, przez dużo młodszego, lżejszego Tomka Adamka, który z kolei Andrzejowi Gołocie dużo zawdzięcza podczas tego bytu w Stanach Zjednoczonych. Ja w ogóle myślę, że yy, nie wiem, czy, czy, czy jest sens za bardzo wchodzić w, tę, w tą materię, ale ja myślę, że poza ringiem życie Tomka Adamka w wielu obszarach nie jest takie fajne, jak w moich oczach przynajmniej, jak powinno być.
No właśnie, bo wy macie taką dziwną relację. Mówię wy, mam na myśli pana i, i Tomka, bo zawodowo zygacie, a podobno prywatnie się lubicie.
To znaczy, to jest tak, że jak się spotykamy, znaczy przez całe lata media nas skłócały, to były takie obozy, i Ring Polska, Boxer kropka org, Andrzej Gmitruk, który był zakochany, tak jak kiedyś Krzysiu Włodarczyków, Tomku Adamku się bał, że go opuści.
Myślę, że jeszcze Mateusz Borek też w międzyczasie.
No Mateusz to później zaczął dolewać siły do ognia, ale to, to już w ostatnich latach, a te, te jakby Relacje nasze pozornie wcześniej były nawet takie, bym powiedział, medialnie wrogie. W rzeczywistości rzeczywiście my się znamy całe życie, nigdy się nie pokłóciliśmy i parę razy spotykając się przypadkowo, wino usiedliśmy, piliśmy w bardzo fajnej atmosferze, żartach i tak dalej. Natomiast yy, przyznam szczerze, że nie podoba mi się bardzo, mówię to teraz zupełnie prywatnie, to nie ma nic wspólnego z klasą sportową i z karierą sportową, pewien dysonans, który widzę, znając bardzo prywatnie dobrze Tomka, w jego życiu, a tym, co, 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 co czyni. Nie jestem człowiekiem, który szanuje ludzi, którzy się obnoszą ze swoją wiarą, którą tak trochę jakby narzucają, a w moich oczach wcale nie żyją zgodnie z tą wiarą, to co mówią. No chyba, chyba, chyba nie czas i miejsce na głębsze tego typu refleksje. Natomiast rzeczywiście myślę, że kibice nie do końca Tomka Adamka takiego znają. Była taka książka, ona była paskudna, ale tam było bardzo dużo prawdy w tej książce.
Ma pan na myśli książkę, o której teraz przy okazji walki na Fejmie przypominali po latach Tomkowi Adamkowi, tak?
Zastanawiałem się, po co ją przypominali, dlaczego, po co zrobiono w ogóle ten filmik. Myślę, że zrobiono po to, że Tomek Adamek, podobnie jak Krzysiek Włodarczyk, niespecjalnie wśród młodych bardzo ludzi dzisiaj budzi wielkie emocje. E, wiadomo, że Fame jest doskonale zorganizowanym projektem biznesowym, chodzi o sprzedaż. E, myślę, że się okazało, że starszy pan Tomek Adamek też nie budzi takich emocji wśród dwudziestolatków czy szesnastolatków, jak, jakby organizatorzy chcieli, stąd tak szukali kontrowersji. No a w przypadku Tomka te kontrowersje można łatwo znaleźć.
Może będzie kiedyś okazja, aby dłużej na ten temat się porozwodzić. Pan Andrzej Wasilewski przed kolejną galą Knockout Boxing Night w Zakopanem.
Dziękuję, gratuluję bardzo ciekawych, celnych pytań.
Dziękuję bardzo.